You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for.
Witajcie. Nocna zmiana. Zrywam sobie gałęzie i krówki objadają tutaj gałęzie. Nie wiem, jak to na kamerze widać, ale no jest ich tutaj trochę. No i teraz nie wiem, jak to się zabrać, czy je tutaj przegnać, żeby poszły gdzieś w inne miejsce, żeby gdzieś tam im krzywdy niechcący nie zrobić. Ładne szkockie chyba to są krowy. I coś muszę wykombinować. Czyli zrywka w trudnych warunkach. Nie chodzi tutaj o warunki terenowe. Chociaż też takie to, no nie wiem, obornik taki wymieszany z ziemią, coś takiego, przedeptane to wszystko. No i zapach taki też niezbyt przyjemny. Ale jak widać, zrywka trudna nie musi polegać tylko na warunkach terenowych, ale i na takich sytuacjach jak bydło na terenie tutaj, gdzie się zrywa. No zobaczę, przyjadę, może one uciekną, odejdą gdzieś dalej, a jak nie, no to będę szukał innego miejsca, gdzie może ich nie będzie. I gdzie dojadę, bo byłem tam dalej w dwóch miejscach też, gdzie leży materiał, ale jest taki rowek, gdzie nie chciałbym się pchać po nocy do niego. No, jeździć przez niego, także no zobaczymy, co to wyjdzie. No i witajcie za dnia. Zrywamy tutaj właśnie, gdzie jest to pastwisko. Tutaj ogólnie bydło i ono tak w nocy sobie chodzi, te gałęzie skubie. A w nocy miałem później taką wpadkę, konkretną wpadkę, bo tutaj siadłem. Jeszcze przód, tył maszyna chodziła. Ogólnie tutaj zajechałem nawrócić się i z tej strony zbierać sobie tak po długości. No i przy nawracaniu tutaj wpadłem. Próbowałem się obkopać, tak jak tutaj te górki. Przód, tył, ale się nie udało. No i dzisiaj były problemy, żeby koparką wyciągnąć. To pierwsza rzecz. Kolejna rzecz to, jak tutaj się dziś obkopywałem, to tłoczysko od jednego siłownika się urwało w chwytaku. W sumie nawet tego nie zauważyłem, bo wszystko elegancko działało. Tam się zapierało i dlatego to wszystko chodziło. Także zmieniliśmy w końcu chwytak. Tamten już jest praktycznie złom.
I mamy chwytak teraz taki z Albacha zastępczy. Używany, ale zobaczymy, jak to będzie chodziło. Się sprawowało. Tutaj Robert jedzie, zobaczymy, czy to chodzi, bo dopiero co zmieniliśmy. No i jeszcze do tego wyszła nam usterka przy wyciąganiu. Sworzeń od liny wyskoczył z przodu, tam jak jest zawieszona lina i co? Uszkodził chłodnicę od klimatyzacji. Także chłodnica będzie do wyciągnięcia albo do naprawy, albo do wymiany. A tutaj mamy już buk. No i założyliśmy taki chwytak na jednym siłowniku. Zobaczymy, może to będzie lepsze rozwiązanie na jednym siłowniku jak na dwóch. Używany z Albacha. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. A od razu właśnie co można zauważyć, to mniejszą rozpiętość on ma przy otwieraniu.
Podciągnęliśmy jeszcze hamulec trochę i skrzypi. No ale niech hamuje. Skrzypi to skrzypi, niech hamuje. Zobaczymy, jak będzie się robiło tym chwytakiem. To już wam powiem, dogram jak porobię ja na nocnej zmianie. Własne odczucia. Ładnie tutaj przy Bugu. Tam w sumie jeszcze też wycięte jest to takie. Tylko co, tutaj właśnie są takie, jakby to powiedzieć, no karmiki, nie? Paśniki dla bydła. I powiem wam, że tutaj też jest miękko tak przejeżdżać. Wczoraj gdzieś Robert też się zakopał chwilę. Znaczy chwilę, no zakopał się właśnie w takim miejscu tutaj, gdzie karmienie jest. Ale co, jakoś się to zrobi, nie ma tego jakoś strasznie dużo. Trochę drewna, trochę jeszcze gałęzi zostało. O, tam się bałem, bo ja myślałem ogólnie w nocy, żeby w tamtym kierunku zbierać, tylko ta dolinka mnie tak trochę zniechęcała, no bo tutaj koparki też, była koparka dalej, ale także no nie przyjedzie na momencie. Rano i tak musiała specjalnie tutaj gonić. No i tak to wygląda na razie. A tutaj właśnie tak w tych krzakach chodzi sobie bydło i obgryza gałązki. Ładne te krówki. Nieduże, ale fajnie wyglądają, takie misiowate. No i pojechał. Mamy po drodze dwie linie. Dużo się nie da załadować. Jeszcze przejdę sobie w tamtym rogu, zobaczę, jak to wygląda, żeby już po nocy pewnie gdzieś się tutaj poruszać. Kolejny dzień, jak zbieramy tutaj na tym pastwisku. Zostało jeszcze tak w tej wodzie, ale nie wiem, jak do tego podejść, bo tu miękko jest teraz też już. Prawie wyjechałem, ale już stanął, nie? Mógłbym się wiercić dalej, tylko to nie wiem, czy byłby sens. Jest koparka, jedzie koparka, podciągnie mnie. Bo jakby się całkiem zarwało, nie chcę tego zrzucać z siebie. No i zostało tak tutaj w wodzie, tam z tamtej strony.
I oto nie wiem, jak się za to zabrać. Czy spróbować tutaj wcofać trochę i od razu koparka, żeby była obok, no bo tutaj jest pewne, że siądę, tak jak tutaj też kolejny się wszędzie robią. Tam za pniakiem się zerwało całkowicie strona jedna siadła. I nie wiem, jak to ugryźć. Ale to chyba dzisiaj to odpuszczę. Mamy piątek, także w piątek bym się nie chciał tutaj zatopić. W ogóle bym nie chciał, no ale już lepiej z poniedziałku jak z piątku. I z tamtej strony podjadę jeszcze troszkę, jest tam taki zgórek, to myślę, że będzie lepiej. A z tym zobaczymy. A jeszcze tak odnośnie chwytaka, to wam powiem, że no wszystko w porządku jest. Nie widać zbytnio różnic w pracy. Poza tym, że on się mniej otwiera, jak ten nasz do biomasy, co mieliśmy, Gripena. Ale tak to wszystko na razie działa. Aby był nieawaryjny jak tamten. Tamten swoje przepracował. 10 tysięcy spokojnie zrobił tamten chwytak. Godzin i no i zobaczymy, jak się będzie ten sprawował.